O twojej tajemnicy. Jennifer Love Hewitt w horrorze Koszmar następnego lata. Premiera w H B O w niedzielę o dwudziestej. Od wieków żyją w ciemności.
Świat należy do nas, nie do ludzi.
Piją ludzką krew.
Są groźniejsze istoty niż wampiry. Na przykład ja.
A zwykli ludzie nie są w stanie z nimi walczyć. Wesley Snipes i Stephen Dorff w horrorze Blade Wieczny Łowca. Premiera w H B O w niedzielę dwudziestego dziewiątego października. Marcin Daniec zaprosił do studia nagrań znanych i rozśpiewanych. Izabela Trojanowska, Ryszard Rynkowski, Paweł Kukiz.
Zośka dywan, z dywanu leciał kurz.
Śpiewają solo oraz w chórze.
Trzepała Zośka.
Gadaniec, studio nagrań, premiera w H B O w czwartek, dziewiątego listopada. Roberto Benigni w nagrodzonym trzema Oscarami filmie Życie jest piękne. Już wkrótce w H B O.
Zapraszamy na film.